Ten dzień obfituje w tragiczne informacje. Najpierw pisaliśmy o śmierci wybitnego francuskiego aktora Alaina Delona, potem media obiegł kolejny poruszający komunikat, nie żyje Franciszek Smuda. Teraz dramatyczne wieści przekazała jedyna córka Grażyny Szapołowskiej. Katarzyna Jungowska opublikowała w swoich mediach społecznościowych czarno-białe zdjęcie ojca, Andrzeja Jungowskiego. Fotografię opatrzyła krótkim opisem, R I P tata smutno bardzo się pożegnać, napisała. Wieści o śmierci Andrzeja Jungowskiego dotarły do mediów w niedzielę, osiemnastego sierpnia. Przedsiębiorca był drugim mężem Grażyny Szapołowskiej. Niestety, szybko okazało się, że ich wizje życia mocno się od siebie różnią. Grażyna Szapołowska stawała na ślubnym kobiercu trzykrotnie. Najpierw związana się z Markiem Lewandowskim, także aktorem. Starszy od niej o siedem lat mężczyzna chciał założyć rodzinę, na co gwiazda nie była jednak gotowa. Przestraszyłam się. Byłam przecież taka młodziutka, miałam niespełna dwadzieścia trzy lata. Chciałam skończyć studia. Nie byłam gotowa ani na małżeństwo, ani na dziecko, wyznała w książce Ścigając pamięć. Nic więc dziwnego, że związek nie przetrwał. Niedługo po rozwodzie Szapołowska poznała przedsiębiorcę, Andrzeja Jungowskiego, a znajomość szybko przerodziła się w coś więcej. Zakochani wzięli ślub i już dwa lata później powitali na świecie ukochaną córkę, Katarzynę. Jungowskiemu zależało na tym, aby żona skupiła się mocniej na życiu rodzinnym. Ta jednak zawsze była zakochana w aktorstwie i nawet nie myślała o tym, aby z niego zrezygnować. Kazał mi wybierać, małżeństwo albo scena. Wybrałam to drugie, zdradziła aktorka po latach w jednym z wywiadów. Małżeństwo Grażyny Szapołowskiej i Andrzeja Jungowskiego przeszło więc do historii. Po wielu latach na drodze aktorki stanął młodszy o osiem lat Paweł Potoczny, z którym gwiazda próbowała sobie ułożyć życie w Stanach. Przełomowym momentem w ich relacji był powrót Szapołowskiej do Polski i jej przyjęcie roli Telimeny w Panu Tadeuszu. To właśnie wtedy doszło do rozstania. Aktualnie Grażyna Szapołowska jest w udanym związku z Francuzem polskiego pochodzenia, Erykiem Stępniewskim. Zakochani są ze sobą już od ponad dwóch dekad i wygląda na to, że aktorka jest szczęśliwa jak nigdy. Zobacz także, Szapołowska przyłapana podczas urlopu w Juracie. Niewiarygodne, co wyczyniała najpiękniejsza polska aktorka zawróciła Zamachowskiemu w głowie. Długo nie chciał się do tego przyznać. Grażyna Szapołowska wspomina Jerzego Stuhra. Ma teorię na temat jego śmierci. Najpierw pisaliśmy o śmierci wybitnego francuskiego aktora Alaina Delona. Nie żyje Franciszek Smuda Grażyny Szapołowskiej. Katarzyna Jungowska wieści o śmierci Andrzeja Jungowskiego. Grażyna Szapołowska stawała na ślubnym kobiercu trzykrotnie. Kazał mi wybierać, małżeństwo albo scena. Wybrałam to drugie. Zobacz także, Szapołowska przyłapana podczas urlopu w Juracie.
Niewiarygodne, co wyczyniała najpiękniejsza polska aktorka zawróciła Zamachowskiemu w głowie. Długo nie chciał się do tego przyznać. Grażyna Szapołowska wspomina Jerzego Stuhra. Ma teorię na temat jego śmierci.